Cześć Wam! Przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami miesiąca lutego. Będą to kosmetyczni ulubieńcy. Miesiąc luty był miesiącem krótkim, dlatego y, tych ulubieńców jest zaledwie parę. Jest to głównie pielęgnacja, trzy produkty są z kolorówki. Y, I nic poza tym, nie robiłam w tym miesiącu większych zakupów, y, dopiero myślę, że właśnie w miesiącu marcu będzie więcej tej kolorówki, ponieważ już na samym początku mam parę takich kosmetyków, które myślę, że będą warte pokazania, a w tym miesiącu skupimy się głównie na pielęgnacji. Ulubieńców zaczniemy od kolorówki, ponieważ tych produktów jest zaledwie trójka i powiem Wam, jak tak naprawdę one sprawdziły się w tym minionym miesiącu. Pierwszym produktem jest cień do powiek z L'Oreala. Znowu mam problem z wymówieniem tej firmy, to jest fascynujące. Po prostu, no, jak można sobie łamać <laughs> język na tak prostych słowach. Z, pfu, cień był zakupiony z kosmetyki z Ameryki, z tego portalu. Ja tak naprawdę chciałam chyba inny cień, w sensie takim, że nie mogłam znaleźć odpowiednika na ich stronie tego cienia, co ja potrzebowałam. Nie pamiętałam za cholerę tak naprawdę nazwy. Dlatego po prostu mniej więcej patrząc na stronie na odcienie, starałam się <laughs> dobrać odpowiedni odcień, który gdzieś tam chodził mi y, z tyłu głowy. Jak się okazało, nie wiem do tej pory, czy to był akurat ten cień, który gdzieś mi tam zapadł w pamięci, ale ten, który do mnie przyszedł, jest po prostu cudowny. Ja mam go aktualnie w tym momencie na powiece i mam go tak, tak naprawdę ja mam go codziennie, czy to do rozświetlania, czy na całą ruchomą powiekę. Sprawdza się genialnie, nie jest, yy, chcę go otworzyć i Wam pokazać, nie jest to bardzo intensywny cień, więc yy, chociaż jego pigmentacja tak naprawdę jest dość yy, spora, dość mocna, o. Nie wiem, czy będzie go widać, ale powinno go być widać. To jest złoto i on tak naprawdę na powiece daje tylko nam taki połysk, po prostu tak rozświetla to oko wspaniale, że jeżeli na przykład chodzi o codzienny makijaż, wystarczy tylko jego nałożyć, ewentualnie przyciemnić linię rzęs, nałożyć tusz do rzęs i to jest po prostu wszystko. Makijaż mamy zrobiony. To jest w ogóle kolor sto sześćdziesiąt dziewięć Sepia, Sepia Sparkle. I co jeszcze oprócz tego? Hmm. On kosztował zaledwie grosze, bo tak naprawdę na tej stronie on kosztował może z pięć złotych, więc myślę, że to <laughs> w miesiącu lutym to było najlepiej wydane pięć złotych. Jego wydajność już wiem w tym momencie, że będzie naprawdę spora. No, no jest wspaniały, naprawdę. Mamy tutaj dołączoną taką małą pacenkę, ale ja tego nie używam. Jednak myślę, że jeżeli ktoś naprawdę początkuje nawet z makijażem czy coś, to, to ten cień może być jednym z takich najlepszych na początek, a jeżeli ktoś już się długo maluje, no to po prostu no, no jest, no jest cudowny, co tu dużo, co tu więcej o nim mówić.
Drugim produktem jest tusz do rzęs. Słuchajcie, ja mm, będąc ostatnio w, w jakimś sklepie z tych dyskontów, nie wiem, kupiłam taki zwykły tusz do rzęs, mówię, a zobaczymy, czasem można jakąś tam perełkę trafić. No nie, niestety się <laughs> zawiodłam. Skończył mi się Eveline ten cztery D, skończył mi się żółty z Wibo i po prostu zostałam bez żadnego tuszu do rzęs. I kiedy poszłam do Superfarmy, żeby skorzystać z promocji jeden plus jeden akurat na pomadki, bo nie omieszkałam sobie <laughs> zakupić dodatkowych burżuła już na wiosnę, była obok też właśnie ta mm, półeczka z Essence. I mówię, no z tego co, co, co wiem, to dobre są tusze, no i czemu by nie spróbować. I tak naprawdę zależało mi, żeby szczoteczka była dobra, żeby dobrze rozczesywała, najlepiej, żeby właśnie była silikonowa. I, i to wszystko. Ja nie potrzebuję tuszu wodoodpornego, no i żeby tylko był czarny. I słuchajcie, udało mi się, mm, udało mi się zakupić tusz, który nazywa się Maximum Definition Volume Mascara. On wygląda tak, jest to czerwony, mamy tutaj sześć mililitrów, tak? Nie, więcej, osiem. osiem. A no ale jego szczoteczka jest po prostu tą szczoteczką, o którą mi chodziło. Nie wiem, złapiemy się czy się nie złapiemy? No, powinniśmy się pięknie złapać. Ta szczoteczka bardzo dobrze wyczesuje każdy rodzaj rzęs. I ten tutaj środkowy, i tutaj w kąciku, i na dole świetnie rozczesuje, nie skleja, nie robi się panda, nie osypuje się. Koszt to chyba w granicach dwunastu złotych. Więc myślę, że zaraz po, po tym żółtym Wibo to będzie kolejny, po prostu kolejny hit z takich maskar ogólnodostępnych. Naprawdę myślę, że jak skończę to opakowanie, to pokuszę się jeszcze po następne, bo efekt, który uzyskuję w tym momencie na oczach, jest po prostu cudowny. Yy, Dobra, kolejnym produktem takim yy, trochę kolorówkowym, w ogóle ciągle <laughs> wycieram ręce, bo bardzo dużo tego, yy, bardzo dużo tego <laughs> nabrałam, tego cienia do powiek i teraz będę cała się tutaj po prostu sparkle, będę świecić, yy, błyszczeć. Yy, Dobra. Kolejnym produktem to jest produkt na pograniczu właśnie i kolorówki, i pielęgnacji, ponieważ jest to pomadka z Baby Lips. Ona jest ym, troszeczkę nadająca kolor pomadką, ona jest pomadką <laughs> troszeczkę nadającą koloru. To jest ta wersja brzoskwiniowa, ona jest ym, taka złotawa. E, troszeczkę właśnie tego, tego takiej poświaty zostawia delikatnej na ustach, nic poza tym. Fajnie nawilża, taka zwykła pielęgnacja, żeby właśnie albo jak wychodzimy na dwór, albo gdzieś tam wieczorem, albo w domu, po prostu sobie jakoś troszkę zadbać o pielęgnację tych ust. Fajna jest też również pod jakąś pomadkę, taką, która na przykład nam wysusza nasze usta. Ja ją mam już dość długo, więc nie powiem Wam, pewnie w granicach dziesięciu złotych.
Ja ją mam dość długo i po prostu o niej zapomniałam. Ostatnio znalazłam ją w kurtce i zaczęłam używać i po prostu od tamtej pory ciągle, ciągle. Dobrze, teraz przechodzimy do tych ulubieńców bardziej pielęgnacyjnych. Będą to cztery produkty, spojrzałam, <laughs> żeby dobrze policzyć, będą to cztery produkty i zaczniemy od najmniejszego. Pierwszym z, z ulubieńców jest hydroaktywny żel pod oczy z firmy, która się nazywa olian Balance. Ja ten krem dostałam, dlatego ja nie powiem Wam, ile on kosztuje. Jednak jest to krem w formie żelu przezroczystego. Ja go używam tutaj na okolice pod oczami, również i na całą ruchową powiekę, na cały tutaj obszar wokół oka. No jest genialny. Mi ostatnio właśnie podczas takich mroźnych dni zaczęło się, zaczął, zaczął się wysuszać tutaj, tutaj ten obszar i na przykład po całym dniu, jak ja już wracałam do domu, to widziałam, że ten podkład się tutaj zbiera i właśnie skórki zaczynają tak nieładnie wychodzić i naprawdę to nie było nic przyjemnego. Ten krem uratował mi tą okolicę, szybko się, w miarę szybko się wchłania, ale na przykład jeżeli posmarujemy sobie tutaj tą okolicę, okolicę i wmasujemy na noc i pójdziemy tak spać, to rano po prostu, no świetny efekt, świetny efekt. On ma piętnaście mililitrów, więc myślę, że, że jest to taka właśnie idealna pojemność do kremu pod oczy, żeby właśnie ją zużyć. Kolejnym, no będziemy <laughs> od najmniejszego do największego szli. Kolejnym produktem jest krem z Deli Cosmetics, tak dobrze. Bioserum do twarzy z oliwek. Ono wygląda tak. Jest bardzo fajne, w ogóle no super. Ja uwielbiam taką formę kremów, bo nie trzeba palce wkładać i o tyle, o ile powiedzmy, że już wkładamy te palce w łazience, czyli myjemy ręce i wszystko jest ok, to ja nie lubię, jak pozostaje ten krem po prostu pod paznokciami <laughs> i potem trzeba to wyciągać. I to jest właśnie ten mankament wszystkich kremów. W każdym razie przy tym kremie nie mamy tego problemu. Krem jest super na noc. Ja go preferuję na noc, ponieważ ta formuła jego jest troszeczkę gęstsza, on jest troszeczkę bardziej tłusty. Chociaż z tego, co czytałam, on również nadaje się pod makijaż, tylko no po prostu będziemy musieli troszeczkę odczekać. Jak na razie w miesiącu lutym zużyłam go naprawdę dość niewiele, bo krem jest bardzo wydajny i myślę, że jeszcze spokojnie marzec, może troszeczkę nawet o kwiecień zahaczy. Ja na noc nakładam go sobie również tutaj na dekolt, na okolice szyi, właśnie na całą twarz, pomijając ten obszar tutaj pod oczami, gdzie używam poprzednika, poprzedniego ulubieńca.
Myślę, że koszt takiego kremu to jest, nie wiem, w okolicach dwudziestu złotych, dokładnie nie pamiętam ceny, jednak naprawdę polecam, jeżeli ktoś nie ma problemu z takimi cięższymi kremami, bo na przykład y, dla mnie ziaja, ta linia oliwkowa, no niekoniecznie jest ok, to właśnie ten mnie zaskoczył i ten jest w porządku, a jeżeli ktoś ma ochotę spróbować, to naprawdę, naprawdę jest godny polecenia. Kolejnym produktem jest produkt z Ziai, o którym już wspomina-, wspominałam w moim filmie na temat mm, mojego już półrocznego niefarbowania włosów. Podlinkuję Wam gdzieś tutaj, żebyście mogły obejrzeć te, które jeszcze nie widziały. Jest to maska intensywna odbudowa do włosów zniszczonych z Ziai. Bardzo, bardzo dość y, duży format, y, bo to jest dwieście mililitrów, no może nie bardzo, bo wiem, że na przykład mleczne mają troszeczkę więcej, ale mimo wszystko to jest no dość, dość sporo. Produkt kosztuje około chyba sześć złotych, można go nabyć normalnie w, w salonach Ziai. Ale ja Wam powiem, że ja go używam tak mniej więcej od um, poziomu um, uszu w dół. I kiedy właśnie myję się, na początku myję głowę, potem właśnie spłukuję szampon i używam e, tej maski. Podczas właśnie, kiedy <laughs> zajmuję się innymi rzeczami, ta maseczka sobie działa i potem spłukuję. Efekt jest cudowny, włosy się nie plączą, są odżywione, naprawdę, naprawdę no, świetny efekt. Używam jej dwa, sporadycznie trzy razy w tygodniu i to już jest moje po prostu ente opakowanie. Myślę, że jeszcze <laughs> będę to cyklicznie powtarzać, ponieważ produkt nie dość, że jest warty swojej ceny, to naprawdę, no naprawdę robi dobre rzeczy. On, on ma taką gęstą konsystencję, zupełnie białą, naprawdę niewielka ilość wystarczy na pokrycie dość sporego obszaru włosów. I ostatnim ulubieńcem w tym miesiącu jest szampon, również, również z Ziai, szampon intensywna regeneracja do włosów łamliwych. Tak jak wspominałam wcześniej w filmikach, jedyny mój problem, który pozostał, to są właśnie łamliwe gdzieś tam końcówki. Staram się jak, nam, jak najbardziej mogę po prostu je troszeczkę zabezpieczać czy, czy chronić, chociaż delikatnie w jakiś tam sposób, żeby no jak najmniej się łamały, chociaż myślę, że, że do końca i tak to nie jest uniknione. Szampon ma dużą pojemność, czterysta mililitrów, ma piękny taki żółciutki kolor, <laughs> naprawdę super, bo on ma ekstrakty również z miodu pszczelego, dlatego właśnie myślę, że ten kolor, chcę myśleć, że to nie barwnik. Ma piękny zapach i myślę, że dla osób, które potrzebują takiej lekkiej pielęgnacji i nie wymagają zbyt wiele od szamponu, no bo szampon powinien głównie myć nasze włosy, to właśnie ten produkt będzie, będzie godny polecenia, a już w ogóle w, w duecie z, z tą maską potrafi zdziałać naprawdę wiele, wiele dobrego dla naszych włosów. I to by było na tyle. Tak wyglądali moi ulubieńcy z miesiąca lutego. Dajcie znać, co było waszymi ulubieńcami. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam serdecznie, serdecznie do ich zadawania. E, oczywiście, jeżeli filmik się spodobał, e, poproszę kciuka w górę oraz zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby nie ominąć następnych filmików oraz tutoriali. Dzisiaj oczywiście mój język jak zawsze się plącze, czyli jest za dużo myśli, za dużo słów, ale kto by się to <laughs> przejmował, prawda? No, dajcie znać, czy u Was wszystko w porządku, trzymajcie się ciepło i pa!